Witam wszystkich. Dzisiaj siódmego lipca. Przyjechałem na pasiekę e, robić ostatnie miodobranie w tym sezonie e, miodu letniego e, w czasie kwitnienia właśnie lipy i, i faceli, ale najpierw chciałbym Wam pokazać bardzo fajną roślinkę. Zobaczcie, ile tu jest pszczółek. Jest to trojeść amerykańska. O, odleciała akurat. Na każdym takim kwiatku jest po kilka pszczółek. Pięknie oblatywana, zobaczcie, i trzmiele. Ona dopiero zaczyna teraz kwitnąć. Jeszcze, mm, jeszcze o, tutaj jest dużo pootwieranych, yy, znaczy po, pozamykanych pąków kwiatowych. Ale tutaj, gdzie kwitnie, to po prostu jest pszczoła na pszczole. Co wy robicie? O, ruszyłem ją. <laughs> Myślałem, że zamarła tak na tym, ale pięknie oblatują. Nie pamiętam miododajności, e, ile nektaru dostarcza. Generalnie jest to roślina dosyć kontrowersyjna, bo uważana za obcą inwazyjną. Ja wsadziłem chyba jednego czy dwa krzaczki od, dostałem od pszczelarzy. Trojeść, każdy pszczelarz praktycznie to ma i jest już tutaj chyba piąty sezon. No i widzicie, jest kilka, kilka krzaczków. Tu jest akurat glina, dosyć, mi się wydaje, że bardzo dobra ziemia. Tu jest puszczone szambo, te ekologiczne, z tamtej strony budynków, więc wody mają tutaj dużo. No ale jakoś nie jest zbyt szybki rozwój tej rośliny. Pewnie nie w każdym, nie na każdej glebie ona tak intensywnie rośnie, ale bardzo przez pszczoły jest super oblatywana. Chyba w pierwszy rok dopiero kwitnie. W zeszłym roku może jakiś jeden kwiatek był. W tym roku kwitnie pięknie. Jest to bylina wieloletnia. No wygląda to dosyć ładnie. Dobra, biorę się za robotę, bo dzisiaj jest już godzina siódma. Przegonki założyłem wczoraj. Tak, wczoraj? Przedwczoraj przegonki założyłem. Zobaczymy, jak tam poschodziły i no i zobaczymy, ile tego miodu będzie. Ale ładnie siedzą. Pachnie pięknie tutaj. Czuć ten zapach. Dobra, biorę się za robotę. Na razie.